Kochani, to dzisiaj widzicie kochaniutki. Kochaniutki dba o to, żeby kochaniutka była syta. Co robimy? Warzywka, rybka, może być halibut, dorsz. Ja mam halibuta. To już doprawione, przygotowane. Rybka będzie na parze. Najpierw ja robię tak, ja wsypuję najpierw sobie warzywka. Jak już mam te warzywka wszystkie wsypane, rozgarniam. Chwilkę ich sobie poparuję, żeby troszeczkę zmiękły. Dopiero później wykładam na to rybkę. Ale, kochani, gdy już rybkę wyłożę, to się paruje, przykrywam. Pod koniec, najważniejsze, cukinia, kroję ją w plastry i przykrywam całość. Troszeczkę solę, pieprzę i odpalam świecę z kochaniutką sobie nawzajem podajemy. Bajo, smacznego!